z tej strony kladna zakątka, zapraszam Was do drugiej części materiału dotyczącego masła szea. W tej części, w poprzedniej części masło szea, historia, co rośnie drzewo szea, kalite jest w poprzedniej części. W tej części będę mówiła o metodach pozyskiwania masła szea, bo ponieważ ono nie rośnie na drzewie, tylko trzeba coś zrobić, żeby go pozyskać i jakby jakie są metody tradycyjne, co to jest rafinacja, jakie są rodzaje rafinacji, jak to masło wybrać. Ok. Pierwsza sprawa, jak wygląda tradycyjna metoda pozyskiwania masła Szea. Masło Szea metodą tradycyjną stosuje się nie tylko do celów kosmetycznych, ale też do celów gospodarczych, czyli tak jak ktoś sobie chce coś podsmażyć. Natomiast raczej w ten sposób jest produkowane lokalnie, na skalę przemysłową, ponieważ jest to technika bardzo prosta, tania, ale czasochłonna i niezbyt efektywna. Więc co się robi? Zbiera się owoce, czy tam orzechy. Jak to one wyglądają, to zobaczycie sobie też na blogu z drzew. 15-letnie drzewa już mają takie dobre te orzechy. 30-letnie są uznawane za optymalnie. Następnie się je zbiera. Co się najpierw robi? Tak, rozłamuje praży, rozgniata, wkładamy wszystko do gorącej wody, gotujemy, na wierzch wychodzi taka jakby piana czy tłuszcz, bo oliwa sprawiedliwa zawsze na wierzch wypływa i to, ten tłuszcz się zbiera i to jest właśnie tłuszcz szea, to jest oliwa szea, olej jest wtedy, kiedy jest wyższa temperatura i później może się zrobić twardszy, kiedy jest w temperaturze niższej, czyli w temperaturze pokojowej. No, i to właśnie jest taka tradycyjna metoda pozyskiwania nierafinowanego masła Shea. To masło Shea się nazywa czasami masłem dziewiczym, virgin, tak, virgin olive oil, raw, surowym. Różne może mieć tam nazwy handlowe. I w tej metodzie produkcji zachowuje oryginalny kolor, smak i zapach, który też może się różnić, i to jest w pierwszym filmie, kto jest zaciekawiony, to sobie tam zajrzy. Oprócz tego jest również tradycyjna metoda rafinacji, bo teraz chciałam mówić metody rafinacji. Co to jest rafinacja? W dużym skrócie, w skrócie rafinacja znaczy oczyszczanie, czyli oczyszczamy masło. Z czego oczyszczamy to masło? Aha, i w ogóle te metody rafinacji, może nie, nie wszystkie, ale jeżeli będę mówić o innych metodach rafinacji niż tradycyjna, to też jest to, można je stosować do innego rodzaju olejów, na przykład do rafinacji oleju z bawełny i tak dalej. To są podobne. Podobne metody, takie jakby uniwersalne przemysłowe, które się stosuje. I z czego ma ta rafinacja oczyścić masło? Z zapachu, ze smaku, ze z smaku, w sensie, z nut smakowych, z koloru i z drobinek jakichś tam zanieczyszczeń. I po co się to robi? Jeżeli pamiętacie, masło szea wykorzystywane jest nie tylko do celów kosmetycznych, ale też do celów spożywczych. Jeżeli zrobione do celów spożywczych, to wtedy się rafinuje. Rafinuje się po to, żeby miało tak, my mamy olej rzepakowy rafinowany, nie pieczemy sobie na y, oliwie extra virgin i nie pieczemy sobie na oleju rzepakowym y, y, świeżo tłoczonym, ponieważ ma bardzo dużo nasyconych kwasów tłuszczowych i one się nie nadają po prostu do podgrzewania w wysokiej temperaturze, więc po to się rafinuje. A poza tym... O, nic mi nie spadło. A poza tym, jakby jeżeli coś smażymy, no to chcemy, żeby smażyć w miarę na neutralnym oleju, żeby nasza potrawa miała ten swój smak, a nie smak olejowy. Także refinuję się do tych zastosowań e, kulinarnych, ale też do zastosowań e, kosmetycznych. I po co wtedy rafinować? Jest kilka powodów. Po pierwsze, czytam taką ankietę czy opracowania badań i tam zapytano konsumentów, jakie masło sza, e, preferują, i się okazało, że preferują masło bez zapachu w jasnym kolorze. E, i właśnie czyste, więc to jest po pierwsze, dla konsumentów, po drugie, jeżeli jakieś firmy zamawiają masło Szea, to też chcą, żeby to było masło Szea jakoś uniformizowane, bo oni mają swoje mieszanki zapachowe, swoje kompozycje, no i nie będzie im tego, nie wiem, raz dostaną dymny aromat, raz dostaną hawowy, nie chcą tego mieć. No i też jakby więc to jako produkt dlatego się rafinuje, ale też się rafinacja oczyszcza z takich rzeczy po prostu z zanieczyszczeń, jakieś tam drobiny, kawałków tych orzechów, to też może być rafinacja. I metody rafinacji są przeróżne. Powiem wam teraz jak wygląda metoda tradycyjna, która jest bardzo często stosowana w pasie shea, ponieważ jest dość szybka i jest dość tania. Pierwszą ona się nazywa alkaliczną metodą, ponieważ wykorzystuje się do niego wodorotlenek sodu. Jak ktoś robił własne mydła albo chciał, tak jak ja, nie robił, ale chciał, to też sobie musi kupić wodorotlenek sodu, bo on właśnie służy do zmydlania. On się inaczej nazywa, jeżeli dobrze yy, kojarzy łuk. Więc się po prostu ługuje to. I to jest metoda alkaiczna, ponieważ wodorotlenek sodu jest bardzo mocno zasadowy, czyli jest bardzo mocno alkaiczny. I co się robi? Robi się tak, że yy, dodaje się... Czy do, dobrze Wam mówię? Żeby, aha, tak, tak, dodaj, podgrzewa się to wszystko razem z wodorotlenkiem sodu, yy, robi się taka frakcja mydlana, ona pod wpływem czasu opada na dno i zbiera się tylko tą frakcję z góry, czyli jakby te wszystkie zanieczyszczenia zostaną nam na dnie, natomiast zbieramy tą frakcję z góry i to będzie nasz rafinowany olej sza. Oprócz tego, to jest jakby taka podstawowa rzecz, można jeszcze zrobić dwie, dwa, dwa kroki do przodu i są dwie takie e, urządzenia. Pierwsze, tak sobie zerkam na moje notatki, żeby Was żeby po prostu wszystko powiedzieć za koleją. Natomiast w tym pierwszym urządzeniu, on się nazywa Bleacher bodajże. W pierwszym urządzeniu się pod bardzo dużym ciśnieniem wypukuje to masło Shea i wtedy po prostu wypukuje się drobinki, jakie zanieczyszczenia i tak dalej. Troszeczkę się też zapachu wypukuje. Natomiast w drugim urządzeniu robi się tak, że dodaje się, dodaje się glinki i dodaje się węgla. Jak kiedyś się bawiliście, używaliście węgla aktywowanego, to on służy w ten sposób, że wybiela, czyli on pochłania kolor i zapach. Więc za pomocą tego węgla dostaje się oczyszczone, czyste, jasne masło Karita. I też można powiedzieć, że to są to metody naturalne. Aha, jeszcze zanim się to w ogóle te dwa kroki zrobi, to się jeszcze dodaje kwasu cytrynowego do tego masła, no bo wcześniej miał odczyn alkaliczny i te, mocno zasadowy, też się jakby to neutralizuje w ten sposób. Więc to również jest metoda rafinacji tradycyjna, albo się używa tylko ten pierwszy krok, że się daje ługu, albo jeszcze te dwa dalsze, że właśnie się tam wypukuje, neutralizuje i dodaje się również um, dodaje się węgla i dodaje się glinki. I wtedy też otrzymuje się czyste masło. Natomiast jak najbardziej e, można um, i stosuje się na skalę przemysłową inne rodzaje rafinacji. Pierwsza z nich jest to taka rafinacja fizyczna i... Ta rafinacja fizyczna polega na tym, że w bardzo wysokiej temperaturze, około 200 stopni, również pod, jeszcze pod ciśnieniem, podgrzewa się to masło sza, i wtedy część rzeczy się ulatnia, a część zostaje na dnie, jakby ta frakcja. I e, przy takiej metodzie rafinacji wszystkie związki typu witamina A, witamina E. Antyoksydanty, nienasycone kwasy, które są wrażliwe na wysoką temperaturę, po prostu się ulatniają razem z zapałem, razem ze smakiem. Także nie jest to do końca rzecz taka na 100% pożądana. Jest jeszcze metoda rafinacji, można sobie tam poczytać, bo jakby to też nie jest moja rola, żeby to mówić. Można nasycać na przykład heksanem i wtedy sprzedawać. Chcę uzyskać to masło, które jest czyste, bez zapachowe, bez metali ciężkich, bo też tam mogą się troszeczkę takich metali znaleźć, bez zapachu, ale też niestety bez tych właściwości lecz, takich proleczniczych, kosmeteł. proleczniczych. Pro Przepraszam, język plącze, po prostu mówię to już dzisiaj. <śmów> mówię to już dzisiaj, trzeci raz, tak nie mam szczęścia od tego filmiku. Więc jakby podsumowując, mamy dwa rodzaje tej rafinacji: jest ta rafinacja tradycyjna i te rafinacje przemysłowe. I jakby tutaj problem jest taki, że otrzymujemy surowicę, znaczy jest dużo problemów. Pierwszy jest taki, że nie wiemy, jaki surowiec kupujemy, bo jeżeli wiemy, z jakiego rodzaju rafinacji, nie ma sprawy, ponieważ w tej tradycyjnie jednak trochę więcej tam pozostaje. E, natomiast e, on właśnie wygląda tak, jest bezwonny, no, ma tam jakiś zapach, ale... W porównaniu ze zwykłym masłem Szea jest bezwonny, natomiast właśnie problem jest taki, że on ma właściwości nawilżające i tylko nawilżające. I jestem przekonana, że większość kosmetyków z masłem Szea to jest właśnie którejś z tych maseł rafinowanych za pomocą no, jakiejś właśnie rafinacji fizycznej albo rafinacji rozpuszczalnikowej, bo inaczej jest w produkcji i jakby to jest taki zapachu, bez, bez koloru możemy sobie... Jaką tam chcę mieszankę zapachową, żeby to wszystko mieć. Nie dokopałam się do tego, czy takie masło traci filtr przeciwsłoneczny naturalny, anty-UVB. Yy, I no, po prostu nie, nie wiem, to trudno powiedzieć. Natomiast domyślałam się, że ten filtr sam sobie też jest niewielki, natomiast jakiś tam przy tym maśle surowym jest. I czy wam wszystko powiedziałam? Tutaj jest próżnia, to mówiłam, mówiłam. Aha, i tymi metodami rafinacji, jest jeszcze degumacja, deguming różne są te metody rafinacji. Rafinuje się, tak jak mówiłam, nie tylko masło szea, to może być na przykład olej palmowy można rafinować, można rafinować yy, równie dobrze olej, na przykład bawełniany więc różne są produkty. I tą rafinację chemiczną zazwyczaj określa się jako yy, znaczy nie w literaturze, ale na stronach jakichś takich no to znajdziecie ultra, rafa, ultra rafinowane, rafinacja właśnie chemiczna, jakaś taka nienaturalna rafinacja. Otóż myślę, że dużo osób rozumie że od tej takiej bardziej agresywnej, jeżeli chodzi na temperaturę czy proces obróbki. No, ona tak bywała często nazywana właśnie ultra rafinacją. I yy, i to jest właściwie tyle, co Wam chciałam powiedzieć, czyli jeszcze raz można nie rafinować, można rafinować, rafinuje się po to, a żeby y, oczyścić masusza, żeby ono było stabilne, żeby b, y, było ujednolicone w zapachu smaku w kolorze. Są różne metody tej rafinacji. Z rafinacją traci się trochę tych składników odżywczych, a, zwłaszcza, że w sieciach można już kupić, że jest tam masłusza i on już z czymś jest wymieszane. I wtedy się uznajesz nawet, jeżeli to była rafinacja tradycyjna, a z czymś tam się dodaje i sprzedaje jako masosza będzie wtedy jako masło wysoko przetworzone, no bo jakby nie mamy nad produktem końcowym, nie mamy jakiegoś, jakiejś kontroli, nie wiemy tak naprawdę, co kupujemy i czy surowe, czy rafinowane. Ja wiecie co, jak sobie kupiłam pierwszy raz, to w sumie było mi wszystko jedno, bo mnie to nie, nie obchodziło. W sensie nie, nie wiedziałam po prostu na bardzo, jaka jest różnica inna oprócz smaku i zapachu. Natomiast teraz dla siebie jest surowe masło i tutaj mam takie surowe do kosmetyków. Natomiast jeżeli bym robiła krem dla kogoś, to staram się, żeby to była delikatna rafinacja y, tradycyjna, bo wiem, że każdemu będzie po prostu ten zapach odpowiadał i wiecie, ja zrobię krem, a później będzie leżał, bo się zepsuje, bo nikt go nie będzie używał. I to chyba tyle, co wam chciałam powiedzieć w tym materiale o maśle Shea. Mam nadzieję, że jest dla was ciekawy, interesujący. Zapraszam na, do przeczytania postu, gdzie to wszystko jest uszeregowane. Jest też biografia, więc jeżeli ktoś chce lubi sobie czytać o różnych takich fizyko-chemicznych rzeczach, to jak najbardziej może. I to tyle, do usłyszenia w związku zakątku. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich rzeczy tego typu. I życzę Wam miłego dnia. Cześć! Oh.